Na warsztatach pod tytułem Metody wspierania siebie padły trzy w trakcie dyskusji bardzo ciekawe pytania. Posłuchaj, jakie to były pytania i jaka padła na nie odpowiedź. Pytanie pierwsze. Dlaczego celem jest zmiana wewnętrzna człowieka? I odpowiedź. Najważniejsze, by brać pod uwagę, że każdy jest zjawiskiem niematerialnym, procesami materialno-niematerialnymi. Tak każdy funkcjonuje. Na tym polega zmiana świadomości. Bierzesz to pod uwagę. Kiedyś nie uznawałeś siebie za kogoś takiego, nie umiałeś operować niematerią. Kiedyś to nie działało, a nagle twierdzisz, że właśnie w ten sposób działasz, że to jesteś prawdziwy ty. Co to jest świadomość człowieka? To sposób jego rozmawiania z otaczającym go światem, który nagle powiększa się o inne przestrzenie. Otrzymuje to coś, co nie jest przez ludzi materialnie posiadane, a istnieje. Odgrywa fundamentalną rolę. Tak powstaje inny człowiek i nowy jego świat. Nigdy nie otrzymuje człowiek tego, co nie potrafi się z nim zjednoczyć, połączyć, współpracować. Gdy to z nim się zjednoczy, połączy, staje się to nim, staje się to tobą. Na tym polega przyspieszony rozwój człowieka, że potrafi on dołączać do siebie, dokooptować nowe elementy, dzięki którym tworzy doskonalszego siebie. Ważne, by nie odrzucał człowiek takich niematerialnych i materialnych wiązek, dawanych jemu w ten sposób. Jeżeli ktoś je odrzuca, one nie nagabują jego, odejdą spokojnie. Nic się nie stanie, nie ma kataklizmu, nie ma umierania, nie ma złowrogiego. Gdy następuje tego rodzaju połączenie, człowiek funkcjonuje w życiu tak jak każdy, ale z inną przestrzenią swoich umiejętności, możliwości. Wtedy stosuje więcej niż tylko to, do czego się przyzwyczaił. Bazuje na możliwości zainicjowania tego, co innym do głowy nawet nie przyjdzie.
Każdy dodany do człowieka potencjał, element, ten niewidoczny, nazwany niematerialnym, powoduje tej osoby większą skuteczność działania. Ona więcej uznaje za możliwe do zrobienia, osiągnięcia, bo otrzymuje wystarczające paliwo do tego uczynienia. Na tym polega rozwój. Nawet nie wie się, co, kto coś zniwelowało, jakie zdarzenia, zjawiska odbiły się od człowieka jak od ściany, ominęły go. Nawet on nie wie, co zrobił, gdy uważnie w coś się wpatrzył, jakie wtedy niematerialne zjawiska zaistniało. Gdyby człowiek o wszystkich wiedział, obciążałoby to zbyt jego świadomość. Skupiałby się na takich zjawisk, zapisywaniu, rejestrowaniu. Celem rozwoju człowieka jest takie funkcjonowanie swoją świadomością, by w konkretnej sytuacji, chwili zachowywał się optymalnie, skutecznie. Przechodził do następnych chwil bez zbierania jakichkolwiek sprawozdań od każdej z takich sytuacji i chwil. Dzięki temu nie popada się w schematy, nie obciąża swojej świadomości w sposób wręcz chorobliwy, na przykład zamartwianiem się, kontynuowaniem energii trudnej. Pełnia zaistnienia zjawiska niematerialnego polega na optymalnym zareagowaniu na nie, wręcz konstruowaniu danej chwili jako skompletowanej energii, do której nie ma sensu przez lata potem powracać. Coś zaistniało. Przechodzi się do następnej chwili. Nieobciążona świadomość ma przestrzeń, by komunikować się z pozytywnym czymś nowym. Obciążona świadomość jest na to zbyt ciężka. Nie ma siły łączyć się, splatać z czymś nowym. Mowa o tym, by człowiek chciał uaktywniać zjawiska jeszcze nieuaktywnione, splatać, łączyć te jeszcze niepołączone. Niesprawiedliwością jest obciążanie siebie winą za wszystkich, za grzechy ludzkości, przewinienia historii, wizjami niemożliwości pozytywnego kreowania. Już wystarczy tych płaszczyzn nieszczęść. Pora zdystansować się od tego, co ten świat mieli, powtarza i przemielić jeszcze nie zdołał.
Pora zrozumieć siebie, swoje życie jako proces kontynuowania siebie, który polega na łączeniu się z niematerialnością rozumiejącą człowieka, robiącą wiele, by on też ją zrozumiał, a nie z nim się konfrontującą. Ona nie wchodzi z nim w różnego rodzaju walki. Człowieka niematerialność robi dla niego to najlepsze. Dlaczego miałaby robić coś innego? Ona czerpie wzorce jakieś, tylko skąd, od kogo? Człowiek je jej dostarcza. Przeszłość, schematy i tym podobne. Jednak ludzie, świat potrzebują wzorców pozytywnych, nie negatywnych. Dlatego ważny jest temat rozwoju wewnętrznego człowieka, nowego etapu funkcjonowania jego uczuć, myśli i ciała. Duchowość. Tematy związane z człowieka rozwojem wewnętrznym to przestrzeń pozytywnych wzorców, perspektyw, nawiązywania ponad dotąd poznanym, ponad materialnością, ponad przestrzenią i czasem systemu współpracy wspierającej. Mowa o systemie odpornym na wzorce negatywności, procesy sprzeczne z ideą obecności godnej, ideą życia. To, że duchowość wypaczyła to przez wieki, to inny temat. Ludzie ciągle mają pragnienia bycia zdrowym, szczęśliwym. To najistotniejszy temat. Jednak, by ten temat nie był tylko w sferze marzeń ludzi, potrzebny jest im zasób silniejszej, innej energii, wibracji, spleceń, więzi, informacji. Na ich bazie on nie tylko podejrzewa, chciałby, ale ma pewność, kim jest i jak może doskonalej funkcjonować. Pewności się nie kupi. Pewność powstaje. To jest zespół wartości. Pytanie drugie. Jak powstanie na Ziemi ta inna cywilizacja? I odpowiedź. W sytuacji, która jest obecnie na świecie, wśród ludzi, w nasilających się zachowaniach niewłaściwych, jak może zaistnieć tu epoka serca? Zacznijmy od tego, że od wieków zawsze były niewłaściwe zachowania. Teraz ludzie komunikują się łatwiej, odważniej, dostrzegają zachowania negatywne.
Otwarcie mówi się o systemie wartości godnym życia, a na jego tle łatwiej jest zobaczyć, co tutaj jest negatywne. To jest wielki sukces ludzi, że widzą i reagują na negatywność. Jeśli wielu nadal uznaje, że pozytywność nie jest im do niczego potrzebna, to powiedzmy wprost, że to dzieje się do czasu. Któregoś razu komuś czegoś będzie brakowało, komuś przydarzy się trudne życiowe zdarzenie, ktoś będzie musiał skonfrontować siebie ze swoją rzeczywistością. Wtedy okazuje się, że potrzebne jest dobro, pozytywność. Bez nich nikt nie da sobie rady. Niestety, by powstały w ludziach pragnienia czerpania z dorobku pozytywnego, w wielu przypadkach muszą przejść przez trudne zdarzenia życiowe. Wtedy szukają pomocy, by poradzić sobie z tym. Teraz ta rzeczywistość. Ludzie zrobili się czujni. Jeden drugiego obserwuje, zwraca na więcej rzeczy uwagę. Wielka chwała, że ludzie na bazie swojego systemu wartości dostrzegają coraz więcej negatywności. Zastanawiają się, co z nią zrobić, jak ją zminimalizować, spowodować, żeby jej w ogóle nie było. Dlatego łączą się w pozytywności przestrzeniach. To jest dobre zjawisko, bo wspierają myśli, uczucia, działanie przeciwne do tego negatywnego. Problemem jest śmiecenie negatywnościami ludzi, życia. Robią to ci nieposiadający dojrzałości wewnętrznej, udający tylko dorosłość. Jak to się dzieje, że ktoś ma 8 lat i jest już dorosłą istotą, a inny ma lat 50 i nadal jest dzieckiem z punktu widzenia rozwoju wewnętrznego? Na czym polega ta w energii, ta wewnętrzna kogoś dorosłość? Na uświadamianiu sobie, odczuwaniu dobra, rozumieniu systemu wartości, współodczuwaniu, bez którego trudno wiedzieć, co ktoś inny czuje. Niedojrzałość w energii, niedojrzałość w wibracji, niedojrzałość wewnętrzna to współczesnego świata problem. A kto komu broni dojrzewać? Zagradza drogę do wartości.
W domu, bo rodzice muszą pracować, nie mają czasu, ale są przecież instytucje, które podjęły się procesu wychowywania człowieka. Po to się wychowuje ludzi, by stawali się dorośli, a nie po to, by stale byli dziećmi. Zatrzymała się wielu duchowość, ich rozwój wewnętrzny na dotychczasowych schematach. Ludziom wydaje się, że to, co widać, jest ważniejsze od tego, czego jeszcze nie widzą oczy. To, że ktoś wygląda jak osoba dorosła, nie znaczy, że ten ktoś jest kimś dorosłym. O tym nie świadczy wiek człowieka. Nieszczęściem jest, gdy człowiek nie dorośnie do bycia dorosłym w określonej przestrzeni lat swojego życia. Tacy ludzie oczekują od świata opieki, bo dziećmi są przecież. Tylko ten świat im takiej opieki nie da. Oczekują od świata zrozumienia ich niedojrzałych decyzji, zachowań, pozbawionych wartości działań i wybaczenia. Świat nie będzie widział powodu, by im wybaczać niegodziwości wynikające z dziecinnego świata rozumienia. Przykre. Ktoś powiedział, to stracone pokolenie. Nawet się i zgodzę z tym określeniem w stosunku do wielu. Tylko co zrobić, by ktoś zastanowił się nad czyimś uczuciem? Musi sam poczuć ból? Wtedy ma szansę, perspektywę innego zrozumieć, otworzyć swoje serce. To nie jest propagowanie rozwoju poprzez zdarzenia nieszczęśliwe. Sugeruje, że potrzebna jest mądra ludzi edukacja. Dlaczego? Uczą się definicji procesów skomplikowanych, a nie uczą się odczuwania, szanowania drugiego człowieka? I siebie się nie uczą? Uciekają od siebie samego, prawdy swojego ja, wymyślają najróżniejsze swoje wizerunki. Czy tak trudno jest zaakceptować swój wizerunek osobisty? Czy trzeba go sztucznie wzbogacać? Ci prezentujący swoje sztuczne wizerunki najczęściej chcą pokazać swoją wizerunkiem dorosłość, gdy faktycznie wewnątrz siebie dziećmi nadal są.
Skoro już ludzie dostrzegają ogrom nieprawidłowości, to znaczy, że oni i niemateria, energia mają tutaj co robić. Dlatego szukają tej silniejszej, dlatego ona do nich dociera. Jest tu co nią robić. Myśląc, odczuwając, niwelując, wzmacniając. Człowiek staje się dysponentem takiej energii i przekaźnikiem jej mądrości. On innym, głównie tym niedojrzałym, może powiedzieć słów mądrych zdecydowanie więcej. Nowa cywilizacja powstaje nie dzieci, ludzi dorosłych. To cywilizacja dzieci, które się tutaj urodzą, już są dorosłe. To cywilizacja innego systemu edukacji. Im to się stanie szybciej, tym lepiej dla kolejnych pokoleń. I kolejne pytanie. Co człowiek może zrobić teraz dla siebie? Padła taka odpowiedź na to pytanie. Zawsze byłam zdania, że trzeba mówić jasno, prosto w oczy, prosto do serca i umysłu, bez starania się o owijanie tego w złoty papierek. On powoduje, że wszyscy mówią, był złoty papierek, a zapominają o tym, co w tym papierku się znajdowało. Co możesz zrobić dla siebie? Przede wszystkim szanować siebie, to, że jesteś, to jakim jesteś człowiekiem. Tylko bez tego wartościowania sugerującego, że może trzeba było jeszcze lepiej albo coś innego w życiu swoim postanowić. Są fakty. Dzień dzisiejszy. Każdy ma to w swoim życiu, co do tej pory zbudował. To są fakty. Można dla tych faktów zrobić wielki prezent. Obdarować te fakty swoimi pięknymi wizjami, pragnieniami. Choćby taki fakt był twardy jak kamień. Tego rodzaju wizje zaczną w niego wsiąkać. Dlatego ciągle mowa jest o pozytywności. Padają sugestie, by nikt negatywnością się nigdy nie chwalił. Zawsze byłam zdania, że trzeba mówić do każdego otwarcie, prawdę. Ludzie zastanawiają się nad życiem, wojowaniem, pracą, miłością. Zastanawiają się, fakty mają w głowie, w spisie swojej treści. I pada propozycja: zostaw te spisy treści, skup się na tym, co ciebie raduje, co ciebie zachwyca.
Pomyśl o tym, że ogromna przestrzeń ja twojego nie ma w sobie tendencji przyklejania do ciebie tego niepotrzebnego. Jeżeli ma się kontynuację pozytywnego ja swojego, to negatywność sama się nie pojawi. Dlatego ludzie mają zakręty, zygzaki w życiu, bo energia robi co może, ale wiele zrobić nie może. Lepiej pomyślcie o mapie swojego życia, która jest faktem niezaprzeczalnym każdego. W nią trzeba wprowadzać wizje funkcjonujące na innych, doskonalszych zasadach, mające inne umiejętności wpływania na tę rzeczywistość. To trzeba jakoś wewnątrz siebie zobaczyć, jakoś siebie wyobrazić. Niech ta mapa ma do dyspozycji energię inną, która niczym ocean rozlewa się po całej tej mapie, tworzy ją inną. Nie zalewa, nie topi, tylko wypełnia i jest źródłem istotnym dla Twoich życiowych, aktualnych faktów. Nie materia, wibracja, energia. Inne mają zasady i metod skalę. To jest Twoja nadzieja i pewność, że one, te umiejące, wiedzą, co naprawić, co dodać, co zabrać. Taka niematerialność biała, złota, srebrna, przezroczysta nasącza Twoją mapę życia, jakby ją karmiła. Taka wizja, taki obraz pokazuje, że gdy wprowadza się zupełnie inną tonację, wibrację, energię, nie materię do już istniejących faktów, one z tymi faktami czynią cuda. Powstaje ich inna relacja z człowiekiem i jego z nimi. On wtedy zupełnie inaczej funkcjonuje na tej mapie. Łatwiej, bo wszystko się jakoś układa. Ułatwia jemu w życiu obecność. Powiem wprost, trzeba mieć wizję swojego funkcjonowania, o które człowiekowi chodzi. Jeśli nie ma się takiej wizji, to skąd energia inna, ta pełna możliwości, ma do człowieka rzeczywistości przybyć i z jakiego powodu? Taka wizja to zaproszenie. Każda energia docierająca do faktów przekazuje tym faktom informacje o niewłaściwościach funkcjonowania tych faktów.
Jeżeli fakt nie otrzymuje takich informacji, że ma niewłaściwości funkcjonowania, to po co ma się zmieniać? I po co ludziom przechodzić wtedy transformację? Na tym polega ten niematerialny dobrobyt. Dociera ten określony rodzaj energii wibracyjny, informuje. Kocham wizjonerów, bo mają wizję, zwracają się do czegoś, do niematerialności, by coś się pojawiło. Musi być wysłane zaproszenie do tego. Najgorzej, gdy nikt nie myśli konstruktywnie, abstrakcyjnie, nie reaguje. Chce, by nic się nie zmieniało, a przecież istnieją przestrzenie niematerialne do współpracy, z którymi już nadają się ludzie i ta rzeczywistość. Jest niematerialność umiejąca łączyć się z dotyczącymi was faktami. Skoro tu jesteście, żyjecie, to macie prawo zarządzać dotyczącą was energią, by fakty was dotyczące otrzymały optymalne, niematerialne zadziałania. Jednak, gdy ludzie boją się, walczą, to wiadomo, jaka wizja wtedy w człowieku się tworzy. Dlatego rozwój duchowy, niebo, postacie duchowe, po prostu wszyscy mówią do ludzi: bądźcie pozytywni. O te pozytywne wizje ludzi pozytywnych chodzi. I bazowanie na faktach, które wręcz wołają o tę doskonalszą energię. Chodzi o to, by do mapy swojego życia, człowieka życia, mogła dotrzeć ta wibracyjna, energetyczna, niematerialna i materialna, zmieniająca siła, powodująca przyspieszone transformacje. Gdybyśmy pozbierali wszystkie nieszczęścia, które teraz dzieją się na tym świecie, to gdzie można by je przechowywać? Gdybyśmy pozbierali wszystkich niegodnych ludzi, którzy mają aspiracje posiadania tego świata, co byśmy mieli z nimi zrobić? Nie należy tego kumulować, zbierać do koszyka jednego. Mamy epokę serca. Serca zapraszają, serca wizje tworzą, serca do faktów przemawiają wizjami, w których jest uczucie i mądrość.